Mogę mu wpierdolić, naprawdę.
Tak, możesz. Spokojnie.
Bardzo się cieszę.
Odwrócimy się.
Się nie trzyma.
Domin, fokus jest na ciebie, BTW.
<laughs>
Kogo? Więc hej, cześć, witajcie z tej strony Andzix Boosiaczek, a dzisiaj jest ze mną taka duża ekipka, jest ze mną dzisiaj kuboix,
Hej, hej.
Stefan, Vaxiar.
Dzień dobry.
Vaxiar <laughs> cicho, okej. Domin, który ma dzisiaj fokus, wszyscy są na niego sfokusowani.
A ja na ciebie.
Łukasz i Tryt.
Jeszcze.
Witam.
I będziemy grać w Skywarsy.
A wiecie co wam powiem?
No.
Wow, girl!
Nie no.
Gratuluję.
No i poszedł i wylądował.
Ej, nie no. Ej, Wakser, Wakser.
Vaxiar, ty żyjesz?
Wakser.
Chyba ma wbite.
Nie.
On się zapatrzył za...
Ganka ma, ganka ma!
Tak, maganka.
No jest.
Będzie ciekawe.
Tam jest Stefan, tam jest Łukasz.
O, Ania.
Tam jest Stefan.
O, Ksawery.
Ej.
Ej, ale skoro jest na mnie fokus, to skoro wy musicie mnie zabić, a co jak będzie, jak skoczę sobie w dół na przykład?
No to my wygramy, bo jakby naszym celem jest to, żebyś umarł.
To nie... No.
Ale wy mnie nie zabijecie.
Ale żebyś umarł.
Słuchaj!
Chodzi o to, żebyś umarł.
Po prostu, żebyś nie był na tym odcinku.
Właśnie.
Grubo, grubo.
Dobra, wytłumaczy mi ktoś, dlaczego jak grałem, dopiero miałem po 400 FPS-ów, wbiłem na Hypixel, mam
Grubo. A ja jak chcesz trochę butelek, bo mam stack.
I już zdechłem.
Nie, wiesz co, podziękuję.
Kto mnie zabił?
Co?
Stefan. Jakiś random.
Ej, dobra, ten Tejfan, nie wiem, co on ma kurwa za miecz, ale on mnie zabił na hita.
O ja pierniczę.
Ej, on zabija na hita dosłownie.
Nie na hita.
Ludzie są tu przerażający, bo...
Cześć, Vaxiar!
No ja
Dlaczego ja?
Weź w ogóle, daj spokój.
On ma kamienny!
Dlaczego ja?
A ty mówisz, że na hita.
Co się dzieje?
No stary, nie żeby coś, ale dosłownie dostałem jednego hita i padłem,
Ja na dwa strzały umieram też.
No.
Vaxiar jest zbyt potężny, no.
Co się dzieje?
Andzix, wybrałeś moją gierkę przy tym.
Ale nie, jakiś chłop też mnie zabił na hita dosłownie.
Co?
Wybrałeś moją gierkę, Andzix.
Co zrobiłam?
Jego gierkę.
Wybrałaś idealną gierkę podobno.
Wiem. Wiem.
Chłop ma knockback 1000 w ogóle.
Ja mam autojumpa, nie kurwa, nie. Aha, <laughs> aha, ciekawie.
A, bo oczywiście nasza koleżanka Andzik,
Ciekawe.
Oho.
czyli moja mama, to wzięła jakiś tryb, kurwa, z siłką niedowaloną. <clears throat> Dzięki.
Wzięłam zwykłego.
Nieźle.
To jakim cudem chłopy na dwa hity zabijają?
No dwa hity mnie zabił.
A ja
Bo
Ej, to prawda, to prawda.
mówię,
chłop mi kurwa z 10 bloków jebnął.
Serio.
Nie to, że coś.
to jest właśnie Hypixel. Jaki macie problem?
No, nie żeby coś, ale...
Ale nie, wcześniej graliśmy, to normalnie nam biło po jedno sercu tego, a teraz daje nam po dwa hity i ci nie ma.
Który?
Dosłownie.
No...
A ludzie bez seta na hita schodzą.
I co jest? To nie jest normalne. Na Hypixelu mam magiczne 1500 FPS-ów. Co się podziało?
Andzia!
<laughs>
Andzik, patrz w prawo!
Ja mam 600.
Co? <gasps> Domin!
Nie wiem.
I ten ci z expem to mi się przyda.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Co nie wiesz?
Nie wiesz?
Co nie wiesz?
Nie wiem, czy to jest sens, jak oni będą po pół serca zabija, po kurwa 2 HP, albo więcej.
Może teraz się naprawiło. Może to był jakiś błąd.
Miejmy nadzieję, patrząc na to, że mam dwa staki śnieżek, wędkę i to wszystko, to... Ty, ćpunku mały, wywalę.
<laughs> No co? No co? Co i teraz będziesz tak mnie bił, tak?
Tam. Prostak.
Co? Aha, okej.
Andzix, ty!
Brawo! <laughs>
Dziękuję.
No wiesz, Ania, ty masz sprawną myszkę, nie żeby coś. Ja mam stawianie bloków, jedzenie, wszystko, mam boczny przycisk myszy.
Aha! Ale gościu strefę założył.
Tak, zabiłem kogoś!
<laughs> Brawo.
Brawo.
<laughs> Tego się nie spodziewał.
Tego nikt się nie spodziewa. Wszyscy są w totalnym szoku.
No, umieraj, umieraj! Tak jest!
Ej, a jak wrócę do poczekalni, to mnie przeniesie na następny raz, czy nie?
Chyba tak.
Tak.
Okej.
Jestem królem wzgórza.
Ania, zabij go, proszę.
Kurwa, przenieś mnie.
Ogólnie współczuję osobie, która będzie musiała walczyć jako ostatnia za nią. Ona ma...
Oj, oj, tryt.
Nie było, tego nie było.
Oj, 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 oj.
Tego nie było. Ty mnie nie nie, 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 nie!
Przeżyjesz, stary.
Water skill.
Rip, rip, rip.
Kurde.
No patrz, jakie Ania ma itemy, no to jest bez sensu. Ona takie itemy, ona dostała diaksowy miecz ze skrzynki.
Jaki diaksowy?
Znalazłem.
O!
No, czekaj, jaki ty masz, bo nie widzę.
Kamienny.
No na moim teksturpaku jest jak diaksowy, więc...
No widzisz.
Zmiana teksturpaka się...
Bo upośledzony teksturpak. Ja się czuję oszukany, ponieważ nie mogę użyć disco kitu.
I znalazł klatę jakąś.
I mi smutno.
Ja bym chciał, żeby on w ogóle znalazł klatę. Ania, nie bij go, niech on znajdzie klatę, bo on szuka cały czas klaty. I mu coś nie wychodzi w życiu.
Lepiej dla nich.
Plus.
No ale ona i tak go zabije. No i dupa.
Ale epicki pojedynek, co to się stanęło?
O Jezu,
No, wspaniały.
A, śmieszne jest to, że on w itemach miał klatę.
Deszcz kowadło na
Kumacie, że on miał klatę?
Ja.
Jeżeli...
Ja byłem zadowolony.
NT, NT.
Niestety ktoś musiał zniszczyć moją piękną bazę w powietrzu z drewna.
O kuboix, tam jest tryt, o kurwa. Tam jest
Is your sister.
Tam jest Łukasz.
tryt.
Tam jest Domin.
O! A!
Tam jest Ania, okej.
O, Ania, jak miło.
Cześć, Domin.
Będę zrzucać ludzi butelkami expa.
Co, już się budujesz?
O kurwa!
Stary, ja mam tak butelkę expa.
Brzmi jak plan.
Co mi mówisz?
Co, spadłeś? Oj, oj, oj.
No wiesz, nie żeby coś, ale ja klikam, ja żeby budować muszę klikać boczny przycisk myszy, Ania, nie żeby coś.
Ile tu jest skrzynek?
Nie wiem czemu.
No bo ja mam rozwaloną myszkę.
A, chyba
Co napraw. Gdzie problem?
Sobie kup nową.
No, z tym problem, że ja mam zbitowane Stary, ja biję pod
Masz problem, to go nie miej po prostu jakby.
No, aha.
prawą myszkę.
Okej. Czemu tu jest Iron Man i ten?
Nie, ten Iron Man wbił mi w pierwszych dosłownie kilku sekundach.
To jakiś spoceniec.
Zaczęła się już nagrywka?
Tak.
Tak, ale możesz dołączyć jeszcze Ksawy.
Tak.
O,
Nie no.
Mam spóźnialski.
Możesz dołączyć Ksawy jeszcze. Jeszcze dam ci szansę.
Czemu wy nie żyjecie wszyscy prawie oprócz Tryta?
O, cieszę się.
Bo ja zadam
Żyję na
Wypada, żeby się pytał.
Po prostu.
Jestem ostatni żyjący.
No jestem już, a
To już się dodaję.
na czym wy jesteście?
Ale my już zaczęliśmy nagrywać.
Cholera.
Nie! Co jest? On mnie na dwa hity wziął, co się dzieje?
Dołączyłeś, dobra.
Dobra, już.
Ej, ej, to się nazywa darmowa reklama.
Chore, chore.
Bruh.
Darmowa reklama.
Tado Anglików, kurwa.
Dobra.
Nie pamiętam, jak się nazywa jej kanał dokładnie, ale chuj.
No, Andzix. Ojej, no zrobiłeś największy błąd, jak mogłeś zrobić błąd we własnym nazwisku. Synek!
Ja nie wiem, jak to się nazywa, ja
B, O, O, S, I, A, czy E, K.
Ale syn jeszcze do przedszkola chodzi, więc można mu to wybaczyć.
Gdzie do przedszkola? On do szkoły chodzi.
Ty już do przedszkola chodzisz? Ja cię kręcę, myślałem, że to jeszcze nie.
I znowu jakiś chłop w kilku pierwszych sekundach mi tu wbija, ja pierniczę!
Ja jeszcze w żłobku siedzę. <laughs> Nie wiem.
I się, nie wiem. Nie wiem.
Sobie.
O ty.
Rodzice zastanawiają się nad tym.
Domin!
A, to ty, dobra, to my sobie.
No tak.
Aha.
Dobrze.
Aha.
O, kurwa,
Aha, coraz was więcej, aha.
Kurwa.
No sorry, mnie bardziej lubią.
<laughs> I tak wdechłem od Wojtka.
Cześć Tryt. Sojusz, nie sojusz, sojusz, nie sojusz, ja cię mogę zostawić.
Wiesz co mam? Wiesz co mam? Wiesz co mam? Mam śnieżki.
Co masz? Ja też mam śnieżki.
Nie trafiłeś!
A wiesz, co on ma? Wiesz, co on ma?
Chuja.
On ma skilla.
To dlatego bym polenizował.
Ej, Tryt, dasz mi przejść? Tam jest Domin, ja chcę do Domiego, wiesz?
Słucham, Tryt.
Nic.
Nie bij mnie, ja do ciebie idę.
Dobra, dawaj. Musimy tą zabić, patrz, ona tam jest. Tam jest.
A,
Mam 13 level hypixelowy.
Ja wiem, że oni na mnie polują.
O Jezu, tego
Narodowy znak pokoju, narodowy znak pokoju, narodowy znak pokoju.
Halo, Hypixel?
Chodź, chodź,
Hypixel?
Nie, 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 nie. Macie butelkami z Excel.
Dobra, wiecie co? Proszę.
Ale nie leciały tam.
Ej, dobra, biją Domin, co to ma być?
Bo wasza piątka żyje.
Halo!
A!
O!
Jakim chujem?
No co?
Jest to oszusta.
Nie.
Na pół serca chyba.
Jest to
Nie.
A nie, dobra, od dzisiaj nie gram z tą w Robloxa.
<laughs>
Sama będziesz grała. Sama będziesz grała, nie?
Z nami będzie grał.
Bra.
Tak w plecy wjechać, nie wiem, bez kultury, nie?
Jest to oszusta w końcu.
Dobra, to cię...
Kto wie, ten wie.
To będę w ciebie bić, no i super.
Tryt świętej pamięci został zabity z dwóch stron.
Jakbyś użyła inteligencji, to masz łuk w kieszeni ze mnie.
Domin, musimy zemstę zrobić.
Dokładnie, bijemy każdego, stary, tylko my w dwóch mamy soja.
Dobrze, dobrze.
A ja to co?
Dobra, możemy mieć jeszcze, kurde, jak on ma tam? Skiller, coś tam, coś tam.
No.
Cześć.
To jest tak dobry nick. On pokazuje taką potęgę.
No a jak?
Wiesz dlaczego?
A te 7XX7 to jest od ten, karty kredytowej.
A wiesz dlaczego prezentuję samą dobroć? Bo ma tego skill.
Dobrze, Andzix.
Brawo.
Dobrze, Andzix.
Brawo.
Tego.
A więc dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że Wam się podobał ten odcinek. Ze mną dzisiaj była taka ekipka, był ze mną Vaxiar, Stefan, Domin, Tryt, Łukasz, kuboix i Xavio przez chwilę. Tak. Więc dziękujemy serdecznie za oglądanie tego odcineczka. Mam nadzieję, że Wam się podobało.
Ania, Ania.
Tak?
Mam ważne orędzie jeszcze.
Co?
Napiszcie, żeby Vaxiar zaczął robić daily.
A wiesz co ja powiem?
<laughs>
Pomocy!
A wiesz co ja powiem? A wiesz co ja powiem? Bum bum.
Ej,
Vaxiar, co chcesz odpowiedzieć na to? Chcesz coś odpowiedzieć na to?
Wszyscy w komentarzach hashtag Vaxiar zacznij robić daily. Błagam.
Co, Vaxiar? 10 nagrywek w jeden dzień?
Oczywiście.
Zrób sobie nagrywki taki raz, cały dzień będziesz nagrywać.
Bye.
Bye bye.
Vaxiar, spokojnie, pomogę ci.